Witajcie widzowie, z tej strony Kalamit, witam was na odcinku z nowej serii GTA Roleplay. I dowiedziałem się, że w tym miejscu jest urząd pracy, dlatego postaram się tam wejść i zobaczyć, jakie tam są prace.
No dobra, ja zaraz sprawdzę.
O co ci łom? Nie wiem. W kieszeni
Dobra, jestem na miejscu, jakie tu są prace. Zastanawia mnie ten elektryk, ja bym w sumie mógł go spróbować. Dobra, jestem zatrudniony jako elektryk.
No nie wiem, może jak śpię.
Masz mocno.
I teraz tak, gdzie ja bym musiał jechać, bym to musiał wszystko zobaczyć.
Siema mordo.
Siema. Co tam u was, chłopaki?
Co ty tutaj?
Co jest?
No jak pytacie, ja tu z ziomkiem przyjechałem. Mieliśmy sobie kupić umowę o sprzedaż na samochód. A ty kurde, co tu porabiasz?
No. No ja właśnie się zatrudniam jako elektryk.
Jako elektryk, serio?
Jako elektryk, stary, słaba fucha.
<laughs> A jaka jest lepsza niby?
No, możemy ci zaproponować, poszukamy akurat takiego jednego.
No, tylko coś trzeba, musimy na boczku trochę.
Tak, a duże z tego zarobki są?
Dawaj do nas do fury. No myślę, że lepsze niż na elektryku.
Człowieku, takiego jakiś jeszcze nie śniłeś.
Będziesz zadowolony.
Lepsze niż na elektryku?
Tak, chodź do auta.
Człowiek.
A czemu niby?
A to co on zrobi z tą pracą elektryka?
No, na kiedy indziej.
No, a olej to.
<laughs> No dobra, niech wam będzie.
Pewnie szef się tam nie obrazi.
Stary, pa, jak my się dorobiliśmy jakiej fury, nie? Widzisz to?
O kurde, widzowie, jakie auto.
Dawaj. Dawaj.
Chłopaki mi tu proponują jakąś robotę.
Słuchaj, ta robota może nie jest w pełni legalna, ale wiesz, da się dorobić.
Ale to spokojnie.
Niezłe początki.
Musisz tylko trochę ostrożnie.
Co, tutaj początkujący?
Masz.
No tak, no ale ładne auto macie.
Dzięki. Ty masz strasznego farta, że nas trafiłeś, jak dopiero tutaj przyjechałeś.
Kurde. To mi objaśnijcie, co mam robić tam w tej robocie.
Kurde. Słuchaj. To ogólnie jest, wiesz, trochę nielegalna robota, ale opłacalna, wiesz jak jest. Wszystko co nielegalne jest opłacalne.
No myślę, że mógłbym spróbować, tak.
No, wiesz co, wydaje mi się, że będziesz się nadawał, nie? No to słuchaj, musimy ci dać, na początku musimy ci zrobić wiadomo, nie? Taki poradniczek, jak to się wszystko robi.
Mhm.
No i musimy podjechać teraz do sklepu, zakupić materiały ci i trzeba ci pokazać, jak to się robi, nie? Zobaczymy, jak ci pójdzie, no i wydaje mi się, że cię przyjmiemy, nie?
No dobra.
Wszystko będzie dobrze.
A tak od razu zakładasz, bez jakiejś rozmowy o pracy próbnej?
No, trudno to będzie twój test zaraz, nie?
Jak się nie spiszesz, to kulka w łeb, a jak się będziesz dobrze spisywał, to możemy najwyżej potem o jakiejś podwyżce.
Tak tutaj się żyje. No jak chcesz, to zawsze możesz wrócić do pracy elektryka.
Widzowie, na co ja się piszę? Myślę, że spróbuję waszej pracy. Widzowie, nie wiem, co ja robię, ale myślę, że możemy spróbować.
No szacun. Kurde, ciasno tu
Najważniejsze, żeby być pewnym siebie. Gdzie zmierzamy teraz?
A, do pewnego sklepiku. Zaraz zobaczysz. Jak zobaczysz nazwę sklepu, to może trochę pokapujesz, o jaką robotę nam chodzi.
Cego i mnie gdzieś wywiozą.
Tak naprawdę pokażemy ci ciemną stronę tej wyspy.
Kurde.
Dawaj jeszcze raz.
Mam z wami iść? Z wami iść?
No, czekaj.
Jadę za
Bo pole się
Ale samochód.
Tak, płacimy sobie kaskę. Bo wiesz, czegoś trzeba inwestować, nie? Dobrze, że masz kasę, bo ci się przyda.
Dobra, ja poczekam, widzowie, może pod autem. Niech oni się tam zajmą robotą.
Czy ile to za takie?
To nie moje, to od tam kolegów. Zaraz powinni przyjść.
A pewnie coś drogie, nie?
No, to jest z tego, co mi się wydaje, limitowany pojazd.
Kurwa. Mam ogarniać może jakieś napady czy coś?
No to koledzy przyjdą, bo ja tu jestem taki świeży dosyć.
Właśnie my tak samo. Ja tu z kolegą i...
No.
No.
Chodź na chwilę, ten no.
Idę, idę. Gdzie Michael?
Tutaj.
Ja? No i to twoje auto?
Ogarniasz?
Siema.
Siema, siema.
No, musimy czekać.
Tam koledzy pytali o twoje auto, albo twoje, nie wiem, czyje to jest auto.
Chyba. No to jest moje.
Kurde, ale nie no, niezła fura.
A co tam mówili?
Dorobiłeś się tutaj na taką?
Dzięki. No jak będziesz pracował, to się taki dorobisz. Trzeba dobrze pracować.
Kurde.
Siema.
To jest, widzowie, szansa na dobry zarobek, tylko pytanie, czy się opłaca.
Możesz się już domyślać chyba, o co chodzi, co nie?
No domyślam się.
Dowód daję. Dredziasty.
Trzymaj, trzymaj, spokojnie.
Dobra, dobra. I 20 zwykłych i 35 spray.
To.
Okej.
134 500.
Ty, a daj, dobra, daj 10 sadzonek.
Co?
10 sadzonek.
Jak 10 sezonek?
No 10. To mi się przeliczyło. Chyba że wypłacę to szybko.
No to wypłać.
To czekaj.
I podnieś na chwilę ręce, to sobie będą kartiery.
Ładnie wygląda.
Scenki i spray.
A jakie sadzonki? Jakie? Ile?
No widzowie, auto mają całkiem niezłe, no. Jakby nie patrzeć, takie Audi. Myślę, że można im zaufać. Napiszcie, co myślicie w komentarzach.
Mam taką nietypową prośbę.
Jaką?
Zrobisz mi zdjęcie, jak stoję ten, obok tego auta?
Ja ci kurwa zrobię, chodź.
Dobra.
No to nie kolega ci tam zrobi. Chyba mu się auto podoba. O, a tu jest właściciel.
Tak.
Zdjęcie z audicą? Dawaj.
Czekaj.
Jak będziesz ciężko pracował, to też tak będzie.
Zrobisz to dzisiaj?
Tak, zrobiłem.
No to będzie na Instapika.
Ale
Dorobiłem się w końcu Audi.
Mogę mu dać, mogę mu dać.
O, dawaj sobie.
Dobra, to gdzie jedziemy?
Widzę, że Audica robi poruszenie.
Dobra, nie flekcji się, tylko jedź.
Dobra, jedziemy.
Musimy jakiegoś spota sobie wziąć.
Ja już mam dobrego. Ryzykowny, ale dobry.
Występuje jakieś duże ryzyko w tej robocie?
No, niewielkie.
Na co jestem narażony?
Na chycenie przez
Poza wami oczywiście.
Jesteś narażony na duże pieniądze.
O, to jest
Dobra, będziecie mi musieli wszystko przedstawić.
Dobra,
Tutaj?
siadę.
Przecież to jest środek miasta, panowie.
No właśnie, garaż jest obok.
Spokojnie.
Musimy na jakieś odludzie bardziej pojechać.
Kurde, widzowie,
Wiem, co robię.
oni mnie chcą narazić na jakieś niebezpieczeństwo.
Już długo pracuję w tym zawodzie. Dawaj, śmigać do góry.
Jak nawet jego kolega się zastanawia, czy to aby na pewno jest dobry pomysł.
Jo, o tym to ja nie wiedziałem.
Słuchaj. Siadaj tu na leżak na chwilę. Słuchaj. Praca twoja będzie polegać na sadzeniu roślin weedu.
Czyli takich nielegalnych trochę, tak?
No, jakby ci to powiedzieć, trochę bardzo nielegalnie.
Mhm.
Ale wiesz, jak to jest. Ryzyko to jest większa płaca, tak? Jak robisz normalnie w jakichś twoich zawodach, tak jak chciałeś pracować u tego
Na elektryku.
na elektryku, to tam twój szef na elektryku by ci nie dał za dużo. Wiesz, jak jest, dużo roboty fizycznej, <clears throat> musisz cały czas podpinać te kable, cały czas je wiązać, wiesz, o co chodzi. A tutaj po prostu tu nie ma dużo roboty, tu musisz tylko zajmować się roślinami. Wiesz.
Rozumiem.
A aktualnie,
A jak z wypłatą?
słuchaj,
Tyle ile zrobisz, tyle dostaniesz.
my jesteśmy twoimi szefami. Ile zrobisz, tyle dostaniesz, tak jak powiedział mój wspólnik.
Rozumiem.
Zawsze będziesz dostał jakiś procent i to my będziemy o tym decydować.
A jakieś zapewnienie bezpieczeństwa?
Nie możesz się dać złapać. To jest twoje.
Ja będę twoim zabezpieczeniem.
A kto może mnie złapać poza policją? Czy tylko policja?
Inny gang, ewentualnie.
No, jakieś mafie, gangi będą chcieli cię okraść, ale nie możesz się dać, bo wtedy to będzie potrącane z twojej pensji.
No dobra, mogę spróbować.
Słuchaj. Teraz dam ci do ręki dwa nasionka i twoim zadaniem będzie je tutaj gdzieś posadzić.
Dobra.
Trzymaj.
Dobra, dzięki.
Musisz znaleźć odpowiednie pole i dobrze je usadzić, żeby dobrze rosło.
Musisz je też w odpowiedniej odległości sadzić.
Dobra. Okej. Dobra, widzowie, to jest pierwszy test. Muszę znaleźć dobrą miejscówkę. Tu chyba odpada. Dobra, myślę, że tutaj by było dobrze.
Wiesz, o co chodzi. Musisz je też usadzić tak, żeby inne osoby tego nie widziały nawet jak tu wejdą.
No właśnie, staram się to zrobić.
O, idealnie.
Idealnie skamuflowane, ciężkie do dostrzeżenia.
I dawaj gdzieś w drugą.
Dobra, jak skończysz, to daj nam znać.
Okej. A chwila. Jak się z wami skontaktować?
Możemy pojechać ci po telefon w sumie.
Słuchaj.
No właśnie ja nic nie mam. Chciałem w elektryku zarobić na telefon lub coś.
Telefon dostaniesz służbowy. A jak będziesz się dobrze sprawował, to dostaniesz też krótkofalówkę, przez którą będziemy się kontaktować. Takie radio, wiesz o co chodzi. Każdy będzie siedział na radiu i po prostu podczas jakichś problemów będziesz mógł nas na bieżąco cały czas wołać.
Wiem. No dobra, to w razie czego ja już tutaj zacznę robić. A to czymś podlewać, coś z tym zrobić?
Dobra. Słuchaj, ja zapamiętam twoją twarz i dam ci teraz kolejne 10 sadzonek. Jak nas okradniesz, przyjedziemy tu i ciebie nie będzie, to nie pokazuj się już w tym mieście.
No dobra, widzowie, oni są jacyś niebezpieczni.
Przy okazji, żeby ci to lepiej rosło, mogę ci dać podlewacz. Trzymaj.
Dobra, dzięki wielkie.
I mówię ci, ja obietnicy dotrzymuję.
No to się widzimy do potem.
To... No.
Dobra, co to trzeba robić? Spróbuję to podlać. Dobra. Ja bym już podsadził wszystkie w sumie te roślinki. Mogę w sumie też spróbować posadzić basen. Bo basen jest pusty. O, da się. Coś czuję, widzowie, że to jest bardzo ryzykowna praca. Ale jeżeli mam mieć takie auto, które wzbudza podziw na mieście, to może warto. Dali mi tu niezbędny asortyment. Dzień dobry.
Poddaj się, poddaj się, poddaj się. Poddaj się, nie, poddaj się, potrzebuję, żebyś się poddał.